Hej, witajcie kochani. Stary rok się kończy, nowy zaczyna, więc chciałabym tutaj złożyć Wam wszystkim życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku, wszelkiej pomyślności, żebyście zdrowi byli, żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia, no i wszystko, wszystko, czego tylko Wasza dusza zapragnie, żeby ten rok nie był gorszy od tego, który był. Dla mnie ten rok, który mija, był szczęśliwym rokiem, muszę powiedzieć. I życzę sobie i Wam, żeby był również szczęśliwy nowy rok, który nadchodzi. Nie tylko dla mnie, ale i dla Was wszystkich. Więc do siego roku mówię i trzymajcie się zdrowo. I o 12 w nocy takim ładnym skokiem przeskoczcie w ten nowy roczek z uśmiechem na twarzy i z nadzieją i ze wszystkim dobrem tego świata. Pa, pa.